Gagę, nie?
Cześć! Dzisiaj kolejny odcinek PvP Bohater, drugi odcinek.
Kiberku!
I zaczynamy nagrywać ten wspaniały odcinek.
Co tu się wyrabia? Co to ma znaczyć? Co? O, więc ważne racja pęka nastąpiła ostatnio, więc
Dobrze, tutaj mam diaksowy set. Specjalnie umrę, no bo ja nie chcę wytracać tego mojego... O, nie muszę umierać.
Proszę,
Tylko że mam mieczyk ten właśnie.
Kiber jest moją ulubioną koleżanką! Milcz ty! Straszne! To psiak! Poczekaj. A może przetniemy go na dwie części i się podzielimy? No właśnie, dawaj! Atak skrzydłowy!
To. Ojej. To jest tu. My idziemy. Specjalnie umieramy. No bo ja nie mam czym walczyć, to mi się nie opłaca.
Mówcie, czy ja tańczyłem kolniagę? Normalniacy? Jest zdrowiutki jak makrela.
Jeszcze będę się bić rączką.
Hans jeszcze powróci, siejąc porządek i zniszczenie. A dasz chociaż kotku, bo wiesz, nasze wspólne.
Dobra, i jest dobrze, zabijcie mnie. I dobrze, i teraz idziemy, teraz nie będziemy się poddawać.
To mnie zawsze rozwaliło.
Teraz walczymy, znaczy też będę umierać, ale...
Teraz nie mam żadnego przyjaciela.
I do boju, i teraz walczymy. Zabijamy, zabijamy.
Weź tak nie choruj.
I tutaj on jest mój.
Możemy przecież teraz zacząć na nowo piękną relację, może nauczymy się rozumieć siebie nawzajem, współpracować, czy może coś?
Jest mój. On nie miał szans. A ten już ma duże szanse ze mną.
Dlaczego on tak na mnie ślepi? Noc Wezuwiusza.
Nie miałem szans. I dobra, no to... Uj, oj, oj.
Pewnie wszyscy już wiecie, że nocny coroczny zoobóz zaczyna się dokładnie
Wkurzył się chyba na mnie trochę. Ja na niego też.
Ale on
Dobra, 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 dedu, ale ja też.
ty doskonale rozumiesz, o czym prędzej ale Mort ma tutaj pytanie, Gupol.
Przepraszam, ale mam lagi. Znaczy, ja raczej myślę, że wy wiecie, co to są lagi.
O. Nie, Mort, twoje pytanie brzmiało inaczej. A brzmiało ono tak. Co to tak dokładnie jest ten zoobóz?
Ja się jednak ubieram, Pytanie dotyczyło krowy.
Co roku o tej samej porze dzieci spędzają z nami całą noc obozując.
Tak, i jest świetnie. Śpiewają piosenki, grają w gry.
I przemycają rozmaite smakołyki. W noc zoobozową zjadłem po raz pierwszy nadmorozowego tubka.
To mi się nie podoba. Nie podoba mi się po prostu. I proszę zobaczyć, teraz będzie taki lag.
O, w takim razie popiera inicjatywę Borysłowski.
To jest masakra.
Dobra, spokojnie wszyscy. Zaraz zaczynamy minut odliczanie. Macie zająć swoje miejsca i pamiętajcie, nawet lamus zasługuje na zoo obóz. <laughs> Niezłe, co? Dopiero wymyśliłem to w głowie. A zmieniając temat, niech Miko sprzątnie basen.
No.
Musi zasłużyć.
I...
Witajcie na dorocznym zoobozowaniu. Pamiętajcie, że to prawdziwe, żywe zwierzęta.
Kto tu wiedział? To było dziwne.
I tak pozostanie. Halo?
Naprawdę to było dziwne.
Idziecie?
Nie wiem dlaczego o co chodzi właśnie w tym. Mi się nigdy tego nie zdarzyło.
Mówcie do mnie po Gdzie się podziały ludzkie szczenięta?
Tylko teraz jak nagrywałem, to pierwszy raz mi się to zdarzyło.
Nie umiem tego wyjaśnić. Miejsca były wykupione nieomal wszystkie. Powinny tu być całe girlandy ludzkich stworzeń.
Nigdy
Słodki mój ty bożku bezczoty.
indziej mi się to nie zdarzyło.
No to zaczynamy to zoobowiązanie. A zoobowiązanie będzie klepanie.
Moment, moment, ej, nie wpuszczę was tu, gamonie, o nie, nie ma.
Sorry, ale musisz. Zapłaciliśmy.
To dość dużo biletów.
To są wszystkie bilety. Chcieliśmy mieć całe zoo wyłącznie tylko dla nas. Cała noc jest nasza. Niby, że za pieniądze szczęścia nie kupisz. To jakiś koszmar. Bliźniaki to są potwory. Najpotworniejsze z potworów. Przestępstwa Wezuwiuszów na naszej zoonacji zostały udokumentowane. Ogolili Marlence ogon, naoliwili huśtawkę goryli i pomalowali Pinciego na zielono. Czułem się wtedy jak trawnik na szczudłach.
Kochani, poświęćcie się ze mnie ratownik.
Uuu! Uuu!
Głupio coś konsumujecie, ale nie musimy się bać bliźniaków.
Nie!
To oni powinni bać się nas. Są na naszej łasce. Rozumiemy się chyba. Mokry palec w ucho. Włóczni. Majcie na czoło! Majcie na czoło!
Moment, moment, stop, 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 stop. Czekajcie ludziska, przemyślmy to dobrze. Bracia Wezuwiusz to przecież małe dzieciaki. Dlatego trzeba poczekać, aż Alice pójdzie spać i mam frontalny atak, żadnych iniców, słodka zemsta. Kto jest ze mną? No kto jest ze mną?
Zakaz karmienia zwierząt, zakaz dotykania zwierząt i zakaz lizania zwierząt. Jak zwierzę cię pożre, to tutaj wózek po drugiej stronie biletu.
Uuu, przepraszam.
Słodka zemsta, powtórzcie to za mną.
I to będzie na tyle.
Zakaz straszenia zwierząt, zakaz wyśmiewania zwierząt.
I cześć! Nara!